Musisz uwierzyć w siebie. Musisz uwierzyć w to, że jesteś do tego zdolny, że potrafisz, że dasz radę. Tylko wtedy osiągniesz swoje cele. I naprawdę nie jest ważne, co myślą o tobie inni. To nie twoja sprawa. Walcz o swoje marzenia.
W konferencji diamentowej biorę udział po raz pierwszy. Dzisiejsze warsztaty nauczyły mnie, jak pozytywnie myśleć oraz jak radzić sobie ze strachem, który paraliżuje nas w różnych sferach życia. Więc jeśli chcesz zmienić coś w swoim życiu, swoje nastawienie, bądź również paraliżuje cię strach, serdecznie zapraszam cię do następnej konferencji.
Na takiej konferencji jestem pierwszy raz, jest to diamentowa konferencja w firmie Betterware. Jestem od dwóch tygodni, zachęciła mnie Magda Szewczuk, która jest wspaniałą osobą, rzeczywistą. Na taką konferencję zapraszam, aby się dowiedzieć o wiele więcej, jakie są możliwości, co można więcej się dowiedzieć. Serdecznie zapraszam.
Dla mnie to kolejna konferencja z Magdaleną Szewczuk. Naprawdę super czas. Po raz kolejny zatrzymałam się, zrewidowałam i jest to bardzo cenne. Myślę, że udało mi się też nazwać ten mój największy strach i mam zamiar go pokonać.
Jest mi niezmiernie miło, że jestem tutaj dzisiaj we Wrocławiu, a musicie wiedzieć, że przyjechałam tutaj z Gdańska. Jest to dzień, który inwestuję po to, by znaleźć dla siebie argumenty i sposoby na to, by wdrażać zmiany w swoim życiu, by efektywnie wykorzystywać swoje życie na działania, które będą pozwalały mi osiągnąć swoje cele.
Jestem po konferencji diamentowej we Wrocławiu. Chciałam Wam zadać kilka pytań. Jakie wibracje wysyłacie w swoim życiu? Jaką energię wysyłacie do innych ludzi? Jak myślicie o sukcesie? Jedno jest pewne. To, co wysyłasz, na pewno do ciebie wróci.
Nie mam wątpliwości, żeby tutaj przyjechać, ponieważ zostawiłam w domu mojego jedenastomiesięcznego synka. Ale teraz po szkoleniu wiem, że było naprawdę warto. Szkolenie było pełne energii, pełne entuzjazmu. Jestem naładowana i bardzo, bardzo się cieszę, że mogłam tutaj być, poznać wielu wspaniałych ludzi, wymienić się doświadczeniami, informacjami. Naprawdę, naprawdę warto.
Jeśli chcesz cokolwiek zmienić, zawsze musisz wyjść poza swoją strefę komfortu. Jeśli bierzesz w stu procentach odpowiedzialność za swoje życie, nie szukasz wymówek.